trzynaście, zgłoś się. Proszę Państwa, tutaj jestem teraz w Warszawie pod Pałacem Kultury. Nagrywam telefonem, bo akurat nie mam ze sobą kamerki. Yy, tutaj ktoś wpadł na dosyć ciekawy pomysł, żeby zrobić replikę Fiata sto dwadzieścia pięć P Yellow Bahama, który występował w serialu Zmiennicy. I można go sobie tutaj wynająć na godziny, na przykład ktoś chciałby wesele jakieś zorganizować i dowóz pary młodej na przykład na ołtarz, czy gdzieś. Można je sobie wynająć. Wszystko jest, znaczy może nie wszystko, ale wiele rzeczy jest tutaj tak jakby jak w oryginale zrobionych. Przynajmniej imitacja. Tu jeszcze jest jeden, jedna sztuka. I chyba jeszcze czwarta jest, bo gdzieś kiedyś widziałem tutaj w Warszawie. Tutaj też jakiś maluch stoi. I tak sobie, proszę Państwa, pomyślałem, żeby nie wynająć tego auta któregoś razu i nagrać jakiś filmik o tym, taki wspomnieniowy o zmiennikach. Co wy na to? Co wy na to, żeby coś tutaj yy, wymyślić taki ze scenariuszem jakimś, nawet można z jakąś muzyką, coś fajnego takiego zrobić, powrót po latach do, yy, do zmienników. A wiem, że sporo ludzi ten serial lubi, ja to wręcz uwielbiam, bo to jest yy, jedyny serial właściwie polski, czy film ogólnie, który lubię, z takim mocno klimatem takim amerykańskim, tam nawet akcja się w Tajlandii działa. Tutaj mamy o, hamulce tarczowe ze wspomaganiem. Bo kiedyś były w tych niektórych Fiatach chyba różne hamulce, albo to pisano, bo gdzieś to słyszałem, że Warszawy, stare Warszawy, stare Syrenki miały inne hamulce i nie nadążały z hamowaniem przed tymi Fiatami, które tak na, natychmiast hamowały. To gdzieś w legendach P R L-u, na T V N Turbo chyba, czy gdzieś tam oglądałem i o tym mówili chyba. Także nawet mamy, o, papier toaletowy, tak tutaj nie będę wchodził z cieniem w kadr. Także fajny ktoś pomysł wpadł. Nawet ja sam kiedyś chciałem zrobić replikę. Jeszcze jest jedna replika przez jedną osobę zrobioną chyba z Poznania. Yy, I ona już bardzo dopieszczona jest. Tam już są wszystkie oryginalne rzeczy powstawiane. Tutaj mamy nawet taksi na górze, wprawdzie przekreślone jakąś taśmą, bo legalnie tego nie można używać, trzeba jakąś koncesję mieć, nie? Natomiast zajebisty ktoś pomysł miał. Ten widzę ma lepszy kolor lakieru, możliwe, że był malowany. Ten ma taki jakby naturalny, natomiast już trochę tak zeszła mu tutaj barwa, jak tutaj widać pewnie na filmiku. Tu jeszcze też jest żuk stary, taki na straż pożarną zrobiony, pomalowany. Także to tyle, proszę Państwa, taki filmik z telefonu. Jak, co wy na to, żeby spróbować może kiedyś nagrać jakiś filmik ze zmiennikami? Wiecie, jaki ja reprezentuję montaż i jakie filmy potrafię zrobić. Można coś zrobić fajnego, nawet może by się udało, co, co nie mówię, że to już jest pewne i się uda. Może jakichś aktorów oryginalnych zaangażować w to. Także rzucam taki pomysł, jakby